Grupy niemieckojęzyczne. Akurat tak się złożyło, że dwóch, dwie osoby, które zostały zaczepione, biegle władają językiem niemieckim, także doskonale wiedzieli, co i w jaki sposób się do nich odzywają. Tam doszło też do szamotaniny. Zainterweniowała policja, policja zatrzymała, z tym, że zablokowała, można powiedzieć, tych, tych Niemców. Później dowiadujemy się, że są to anarchiści, jacyś lewicowcy, którzy, którzy przyjechali do Polski. Po to tylko, żeby, żeby nam zapluć, zniszczyć święto narodowe. Przez półtorej godziny właściwie nie zostało zrobione nic. Można było tych ludzi spokojnie wyprowadzić. Na nas czekały tłumy warszawiaków na całym Trakcie Królewskim. Defilada miała ruszyć pod y, uniwersytetu, y, iść dalej kawałeczek krakowskim przedmieściem, Nowym Światem, do Ronda de Gaulle'a y, i skręcić w lewo w Aleje Jerozolimskie, zakończa, kończąc swój bieg przy Muzeum Wojska Polskiego. Tak co roku do tej pory żeśmy brali udział w takiej defiladzie. Ten czas między tym zdarzeniem był dosyć nerwowy. Podjeżdżała policja, informując, że nie przejdziemy Nowym Światem. Ja pytam się, dlaczego nie przejdziemy? A, bo tam jest zadyma, tam jest już, już jest awantura. Ja mówię, no tak, no ale wy jesteście od tego, żeby interweniować. No ale takie dostaliśmy wytyczne. Wojsk- a wojsko? Wojsko idzie inną drogą. I w tym momencie zaczęliśmy się zastanawiać, jak to. Wojsko musiało zmienić bieg swojego marszu, swojego wymarszu z placu Marszałka Piłsudskiego tylko dlatego, że grupa zadymiarzy przyjechała z zagranicy. Zacząłem sobie wyobrażać taką sytuację, która mogłaby mieć miejsce w Paryżu pod Łukiem Triumfalnym. Właściwie niedopuszczalne, już nawet śmiejąc się, mówię, wyobraźmy sobie Plac Czerwony, maszerującą sowiecką piechotę i grupę jakichś tam, prawda, anarchistów czy kogokolwiek, tak na dobrą sprawę, którzy będą blokowali taki przemarsz. Jest to po prostu niewiarygodne, niedopuszczalne. Nie było widać w ogóle właściwie na, na całym tym trasie ani służb, ani policji. Ja byłem mocno zdziwiony, że właściwie ludzie wychodzili nam bezpośrednio na ulicę, krzyczałem, apelowałem do, do rozsądku, biorąc pod uwagę, że mamy do czynienia z bardzo dużą grupą konnych. No, blisko sześćdziesiąt, sześćdziesiąt koni brało udział w defiladzie i kilka pojazdów historycznych, które no jednak mają trochę inne warunki techniczne niż dzisiejsze pojazdy. Te hamulce nie są takie same i przede wszystkim chodziło nam o, o tych oglądających, którzy przyszli całymi rodzinami z dziećmi, żeby nikomu się nic nie stało. Po takiej burzliwej dyskusji z policją powiedziano nam, że defilada ruszy, ale skończy się przy Świętokrzyskiej. Czyli właściwie te pierwsze grupy, które by wychodziły, Skręcały, kończyłyby defiladę wtedy, kiedy ostatnie jeszcze by jej nie zaczęły, biorąc pod uwagę długość, długość kolumny. Absolutnie nie mogliśmy się na to zgodzić. Powiedzieliśmy, że no, chcielibyśmy iść ustalonym marszem, nie ma takiej możliwości, tyle żeśmy usłyszeli. No to w takim razie może zejdziecie ulicą Tamką, ale chodnikami. Jeszcze pojazdy i konie jakoś przejadą. Ja mówię, no jak to? Jak sobie wyobrażacie kolumnę wojska, która idzie chodnikiem? Ci ludzie przygotowywali się przez wiele miesięcy do tego, co miało nastąpić. No, każdy, każdy z nas, są to pasjonaci historii, którzy od wielu, wielu, wielu lat przygotowują się, ćwiczą przed takimi uroczystościami. No pewnie nie są tak dobrzy jak kompania reprezentacyjna, ale my nie robimy tego na co dzień po ileś godzin, tylko robimy to z pasji i uczestniczymy we wszystkich uroczystościach państwowych i świętach narodowych, bo dla nas jest to po pierwsze honor, po drugie jest taka potrzeba, po trzecie jest to nasze święto narodowe. I, i tutaj nie możemy, nie możemy w inny sposób się zachowywać. Zaprotestowałem, policjant w końcu się zgodził, że zaprowadzi nas, poprowadzi nas Tamką w dół, potem ulicami pustego Powiśla do dworca P K P Powiśle. I od dołu mielibyśmy wchodzić do Muzeum Wojska Polskiego. W tym samym czasie tłumy, które stały na Nowym Świecie, nawet nie były poinformowane o zmianie biegu tej defilady. Czyli ludzie, można powiedzieć, biegli przed nami, ci, którzy mogli, żeby stanąć na, na, na chodnikach i, i, i zobaczyć różnobarwne formacje Wojska Polskiego. A przecież, tak jak mówiłem, zaczynaliśmy od epoki Królestwa Polskiego, Księstwa Warszawskiego, poprzez Legiony Marszałka Piłsudskiego, piątą Dywizję Syberyjską, można powiedzieć pierwszy, pierwszy taki oddział, który został zrekonstruowany, a przecież to byli Polacy, którzy, którzy gdzieś tam w dalekiej Rosji również walczyli o Polskę. Chcieliśmy w jakiś sposób, te, te, te grupy się do tego właściwie przygotowywały. Byli, były formacje Wojska Polskiego z trzydziestego dziewiątego roku, byli powstańcy warszawscy, były pododdziały Armii Krajowej z Wileńszczyzny. Także ta różnobarwność, kolorowość tej, tej, tej defilady na pewno oddawała pewien charakter tego dnia, że wszyscy oni w jakiś sposób chcieli Polski wolnej, niepodległej. Natomiast to, co nas spotkało, to był to jeden wielki policzek.
Defilada została zakończona właściwie w, w momencie, kiedy się jeszcze tak na dobrą sprawę nie zaczęła. Odczucia później po defiladzie ludzi, z którymi się spotykałem, z dowódcami grup, były no, przeróżne, takie raczej nastroje minorowe. Myśmy zastanawiali się, w jaki sposób zainterweniować, w jaki sposób zaprotestować tem, wobec tego, co się stało. Napisaliśmy do miasta, do, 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 do mediów list otwarty. Staraliśmy się bardzo delikatnie mówić o tym, co nas spotkało. Natomiast spotkało to nie tylko nas. Przede wszystkim spotkało to te parę dziesiąt tysięcy warszawiaków, którzy wstali, przyszli jedenastego listopada, wystali parę godzin po to, żeby, żeby zobaczyć defiladę, po to, żeby w jakiś sposób święto narodowe uczcić. I została im pokazana figa z makiem, mówiąc brutalnie, a po przyjściu do domu okazało się, że widzą jakieś rozruchy, jakieś zamieszki, które tak na dobrą sprawę nie miało nic wspólnego z naszym świętem narodowym. I to, to jest, to jest przerażające, że wszystkie te akcje, które, które były w tym samym czasie, to one w jakiś, w żaden sposób nie zostały właściwie pokazane, bo yy, mówiąc brutalnie, już nawet uroczystości pod grobem Nieznanego Żołnierza, te oficjalne państwowe były tylko jakimś marginesem. Defilada historyczna była sprowadzona do jakiegoś, nie wiem, kanału wręcz. A Marsz Niepodległości, który, którym szło blisko trzydzieści tysięcy warszawiaków i nie tylko warszawiaków, był skanalizowany do rangi jakiejś, jakiejś, jakiejś totalnej rozróby. Wtedy, która się zaczęła tak na dobrą sprawę, wtedy, kiedy już uczestnicy marszu byli daleko od tego miejsca. I to jest najbardziej przerażające w tym wszystkim.
jedenastego listopada jest zawsze, zawsze dla mnie dniem szczególnym. Też trzeciego maja, ale muszę powiedzieć, że jednak bardziej jedenastego listopada. Jest to taki dzień, który, którego no nie można przeoczyć, jakby inaczej przeżyć niż tylko y, w sposób radosny, podniosły, ale i refleksyjny też. Tego jedenastego listopada tego roku również brałem udział w uroczystościach, które zorganizowali mieszkańcy Krakowa, władze miasta zresztą też. I od Katedry Wawelskiej, gdzie na początku była msza święta, z Wawelu, ulicą, kawałkiem tam obok Bernardyńskiej pod Krzyż Katyński. Zeszliśmy no, z kilkoma, kilkunastoma tysiącami osób. Yy, złożyliśmy i uczciliśmy poległych w Katyniu i tych, którzy zginęli w katastrofie smoleńskiej. I później tak zwaną drogą królewską, grodzką, przez rynek, ulicą Floriańską, pięknie zresztą udekorowanymi ulicami, w asyście towarzyszących z boku tłumów ludzi, które biły brawo, machały chorągiewkami, dzieci, ojcowie trzymali dzieciaki na barana. Szliśmy w takim radosnym pochodzie, w większości śpiewając. No tak się jakby rozłożyło, że ten, że wziąłem ze sobą, kilkakrotnie już to też czyniłem, na takim drzewcu nie za dużym, bardzo piękny czarno-biały portret, nawet nie przeze mnie wykonany, ale wydawnictwo Kruk wydało kiedyś taki album o, o Smoleńsku i tamto zdjęcie było tej właśnie pary prezydenckiej Lecha i Marii Kaczyńskich. I po prostu ten portret niosłem. Zresztą mam świadomość jako fotograf, który większość życia strawił właśnie na fotografowaniu, czym jest fotografia? Czym w ogóle jest dokument, fotografia, film. I w tym pochodzie ruszyliśmy w stronę grobu nieznanego żołnierza, który jest ulokowany na końcu za Floria- ulicą Floriańską. Przechodzimy przez bramę Floriańską, obok Barbakanu i jest piękny plac Matejki, na którym jest grób nieznanego żołnierza. I tam zazwyczaj te wszystkie uroczystości patriotyczne mają swój finał i, i taką jakby y, podniosłą, ostateczną, właściwą treść. I proszę sobie wyobrazić, że pierwszy raz zdarzyło się coś takiego, a w kazie mnie to spotkało, że idąc w tym marszu i niosąc ten portret, zostałem zablokowany w tym, żeby dojść do tego grobu nieznanego żołnierza. Przepuszczono kwiaty, czyli wiązanki kwiatów, które niosły panie i, i biało-czerwone flagi, ale mnie najpierw kordon policji powiedział, z tym transparentem pan nie wejdzie. Ja powiedziałem, dlaczego? To nie jest transparent, to jest portret pary prezydenckiej. Nie faszyści, nie komuniści, nie zbrodniarze, tylko to są równi królom, leżą na Wawelu. Nasz prezydent. Nie wejdzie pan. Ja powiedziałem, wejdę, proszę pana. I wszedłem. Po prostu. Wepchnąłem się, że tak powiem.
Myśleli, że to wystarczy, że mnie postraszą. Po czym zareagowały panie z kancelarii prezydenta, które stanowiły drugi kordon filtrujący, kto podchodzi. Powiedział, że nie wejdę. No i proszę sobie wyobrazić, że to niby dwie panienki, ale dość skutecznie mnie tam, że tak powiem, próbowały przytrzymać. No ale mimo wszystko dotarłem do tej pary y, y, tych pań, które były z flagami i tej pani, która trzymała kwiaty. Bo ja razem z nimi miałem wnieść, tylko że ja przyszedłem, jakby spóźniłem się to przez to, że, że mnie nie chcieli wpuścić, ale doszedłem. I stałem w kolejce, żeby za te dziesięć minut podejść do grobu. I nagle rzuciło się na mnie dwóch rosłych facetów, mężczyzn, w czarnych y, płaszczach, bardzo silnych, którzy chcieli mnie siłą wyprowadzić, ale przede wszystkim chcieli mi wyrwać portret. Także to była walka o, o ten portret na, na, na tym drzewcu, który się chwiał na prawo, na lewo, do ziemi, do góry. To nie było pół sekundy. Oni myśleli, że pewnie mi tak szarpną, że jak starszy człowiek, to sobie poradzą w mig. Nie będzie śladu, nie będzie widać u góry, bo to chodzi o to, że to widać, bo to jest podniesione ten metr nad głową. Metr nad głową, to nie więcej, ale to już widać. Jest prezydent, nasz prezydent, prawda? Co, co jest, jaki mechanizm działa, że jest tak dalej nienawidzony po śmierci i przez kogo, ja się pytam. Więc yy, no było to tak oburzające dla mnie. Nawet nie to, że mnie zaatakowano, tylko że chcą mi to wyrwać, bo jakbym tego portretu nie miał, po pierwsze by mnie zaatakowali na pewno, a po drugie może by mi wyszedł. No pal sześć. Jakby, jak, jakby yy, próbowali znaleźć jakiś pretekst, może by, nie wiem. Ale to, ale powiedziałem, że nie wypuszczę tego portretu. Więc ta walka trwała kilkanaście dobrych sekund, z dwadzieścia chyba, jak tam ktoś był świadkiem. I powiedziałem, to była praktycznie walka, dlatego że nawet był moment, w którym poczułem, że mam nogi w powietrzu. W tej samotaninie yy, powiedziałbym, no mogło być tak, że mogłem doznać jakichś tam, powiedziałbym, nawet i obrażeń, yy, bo czułem, że są silni. No ale był moment, że nawet chłopczyk mały, który szedł przede mną z biało-czerwoną flagą, nagle się odwrócił, bo on też tam był z rodzicami, żeby złożyć kwiaty. Złapał mnie za rękaw i ciągnął i <laughs> powiedział: ratujcie tego pana, ratujcie. I trzymał mnie, żeby mnie nie wyrwali. Ja zresztą też krzyczałem do ludzi. Ratujcie mnie ludzie, ratujcie mnie. No i to spowodowało, że po tych kilkunastu sekundach oni się po prostu wystraszyli, bo im się zrobiło wstyd, że, że sobie ze mną nie poradzili. I że dalej się już robi sprawa bardzo głośna, bo ludzie zaczęli się gromadzić wokół mnie. Pojawił się poseł Prawa i Sprawiedliwości, pan Adamczyk, mecenas, były senator Zbigniew Cichoń, no i inni ludzie, którzy, którzy byli obecni i byli wzburzeni tym faktem.
Tego typu zdarzenie jest zupełnie, zupełnie skandaliczne, no bo jeżeli nawet <laughs> nie zachował jakiegoś porządku składania wieńców, to przecież nie można doprowadzać do takiej sytuacji, takiej jakiejś szarpaniny, no i podniesionych głosów w tym momencie i w dodatku z portretem pary prezydenckiej. Ja tłumaczyłem potem i tym paniom, i tym funkcjonariuszom, że ich ingerencja była zupełnie nieuprawniona, przynajmniej w takiej formie, bo nawet jeżeli by przyjąć, że pan Markowski w jakiś tam sposób naruszył ich porządek, no to przecież nie można w ten sposób ingerować, bo przecież było jeszcze większym zakłócaniem porządku to, co się stało, że, że wszyscy widzieli ten portret pary prezydenckiej, który się wahał raz w prawo, raz w lewo, to niemalże już leciał na bruk. No i powiem szczerze, że ludzie byli tym bardzo zgorszeni, zbulwersowani. Nawet widziałem, że, że niektóre kobiety się popłakały, bo uznały to za y, jednak szarganie y, świętości tego, tego dnia, bo przecież tak to ludzie odbierają. Jest to wielkie święto Polski, no i również y, pamięć pary prezydenckiej też jest bardzo szanowana, bardzo czczona i należałoby to zachować w każdym miejscu, no a tym bardziej tam, gdzie to się zdarzyło.
Oni po prostu nagle zniknęli. Wtedy ja wyskoczyłem w stronę tam władz miasta, tych mikrofonów. To jest hańba, to jest hańba, co robicie. No. I to na cały, na cały ten e, e, plac szło. To pięć tysięcy ludzi słuchało. Rozeszło się, no przecież podszedł i składał mi takie wyrazy ubolewania e, atasze wojskowy ambasady francuskiej. Wyjaławianie z kultury, z tradycji, z patriotyzmu. I taki z jednej strony jest lęk że przed tym, ale nie przed nami, nie. To jest lęk, żeby nie utracić władzy. I, bo nie mają, nie mają alternatywy. Oni nie są, oni już, już nie mogą rozmawiać, oni już nie umieją rozmawiać z ludźmi, z narodem. To jest, to jest po prostu w jedną stronę. I myślę, że czym szybciej by się to, to przetnie, czym szybciej, no póki co w sposób demokratyczny to są tylko wybory, no więc cośmy też my te nie wygraliśmy, no to robili oczywiście wszystko, no bo to jest to sterowanie mediami i, i jednocześnie urabianie, no zwłaszcza młodego pokolenia przez Michnika wyborczą i całe to środowisko. No i dzisiaj być dla młodych w dobrym stylu to być właśnie taki nowoczesnym, prawda?
Z dystansem do, do, do historii, z dystansem, czasami z nienawiścią do historii, do, do Kościoła, do Boga. Ale jednocześnie myślę, że polaryzuje się spo, społeczeństwo i staje się coraz bardziej radykalne. I ponieważ my mamy większą motywację do działań, ja to wprost nazywam do walki. Walka może przebiegać w różny sposób, niekoniecznie z bronią w ręku, ale my do tego dojrzewamy. Jakby do tej pory była kwestia samowiedzy, zdobywania wiedzy, informacji, gromadzenia w głowie faktów, które były, jakby poruszenie naszego sumienia, innych, bliskich. No popatrz, co się stało, co się stało, patrz jak reagują, prawda? To wszystko już jakby w nas jest. Myślę, że to jest dobrze. Jednocześnie nastąpiła taka czystka podczas tej, tego, tej pokuty naszej, którą, którą nagle musimy, którą bierzemy. I te, ci wszyscy, którzy po prostu no, w jakiś sposób zdradzili, oni się ujawnili.
Tego typu interwencje, no to niestety dla ludzi, którzy trochę dłużej żyją na tym świecie, a i pan Markowski tak trochę dłużej <laughs> żyje jak i ja, przypominają nam jako żywo niestety te smutne czasy P R L u. No, takie zachowanie w dzisiejszych czasach, kiedy się Polska mieni być państwem demokratycznym i wolnym, absolutnie nie powinno mieć miejsca i po prostu mrozi krew. No przecież żyjemy tutaj pod tą szerokością geograficzną w środku Europy, w Polsce, która jest państwem niezawisłym. Każdy ma prawo wyrażać swoje opinie, swoje przekonania. No i poza tym są pewne standardy no, zachowania przyzwoitego. Doprawdy nie wypada w ten sposób reagować. No, tłumaczyłem, tak jak mówię, i tym paniom, i tym panom, że reakcja ich była niewspółmierna do, do ewentualnej e, wagi naruszenia porządku przez kogokolwiek, a zwłaszcza przez pana Markowskiemu, któremu chcieli przypisywać naruszenie owego porządku. Nawet użyłem takiego sformułowania lapidarnego, obrazowego, że wiecie chyba państwo, gdzie jest największy porządek, mianowicie we więzieniu, ale przecież chyba nie o taki porządek wam chodzi, tylko chodzi nam o życie w normalnym, wolnym państwie.
Ja pamiętam swojego jedenastego listopada mszę w katedrze Świętego Jana, po której razem z kolegą żeśmy uciekali ze Starego Miasta, gonieni przez, przez milicję na koniach i właściwie blokowani z każdej strony. Tylko dlatego, że był to jedenastego listopada. Mówię, no na Boga, czy, czy to, o czym jeden z naszych wieszczów napisał kiedy, i przyjdą czasy, kiedy dzieci będą tańczyć na grobach swoich ojców, że wracamy do jakiejś brutalności, że cofamy się o dwadzieścia trzydzieści lat wstecz, kiedy nie, może, nie możemy mówić otwarcie o naszym prawie do, do, do niepodległości, o naszym święcie, że to święto jest paskudzone przez jakichś łobuzów gnoi, którzy na zaproszenie nieuczciwych mediów i dziennikarzy przyjeżdżają w cudzysłowie w pokojowych zamiarach z własną służbą zdrowia, z własnymi prawnikami, z własnymi kijami, kastetami, nożami po to, żeby pacyfikować Polskę. Czy to jest jakaś metoda na to?
Niestety jest rzeczą ewidentną, że, że ktoś próbował, zwłaszcza w Warszawie, zakłócić uroczysty charakter tego święta. I to są skandaliczne zachowania, które nie mają nic wspólnego z prawem do, do wyrażania swoich opinii. Każdy oczywiście ma prawo je wyrażać, ale w taki sposób, żeby szanować opinie innych i przede wszystkim nie przeszkadzać innym w wyrażaniu swoich opinii. Jeżeli była zorganizowana manifestacja dla uczczenia Święta Niepodległości, to nikt, absolutnie nikt nie powinien był w tym przeszkadzać, a władze porządkowe powinny dbać o to, żeby przebieg miał charakter godny i żeby się odbywał w spokoju. A to, co widzieliśmy na ulicach Warszawy, no to jest jeden wielki skandal. No i coś, co, co wzbudza ogromny niepokój, gdzie my żyjemy, jakich, jakich my mamy rodaków, którzy nie potrafią uszanować święta własnej ojczyzny.
Dlaczego taką siłą te oddziały policji obecnej nie, nie zachowywały się w dosyć brutalny sposób w stosunku do, do, do tych, którzy nam chcieli, chcieli to święto, że tak powiem, w jakiś sposób obrzydzić? To jest dla mnie niezrozumiałe. Wtedy z pełną stanowczością każdy taki przejaw yy, myśli patriotycznej, chęci działania był w bardzo okrutny sposób pacyfikowany. Do tego stopnia, że nas zatrzymywano za, za, za posiadanie aparatu fotograficznego, za opornik w, w klapie yy, marynarki, czy, czy na swetrze, czy znaczek yy, Niezależnego Zrzeszenia Studentów. Nie wiem, tak jakby te czasy w jakiś sposób wracały, że nie można wypowiadać się uczciwie o, o, o tym, co, o naszej historii, prawda? To jest, to jest, to jest naj, najbardziej przykre w tym wszystkim. To jest wręcz nieprawdopodobne, że w kraju, który od, po osiemdziesiątym dziewiątym roku odzyskał niepodległość, dochodzą do, dochodzi do takich sytuacji, kiedy święto narodowe jest skanalizowane do jakiegoś bagna, szamba, a nie wiem, tego dnia nie można zobaczyć ani jednego programu o nim, albo prawie, prawie ich nie ma, tak? Nie widzimy ani jednego filmu czy rzetelnej inscenizacji tego problemu. Problemu, który, który dotyczy przecież naszych dziadków, naszych, naszych dziadków, pradziadków, tak? Bo każda rodzina polska ma swój, swoją małą historię. Każda ma albo korzenie śląskie, pomorskie, warszawskie, kongresowe, et cetera. Każda w jakiś sposób zapłaciła pewną cenę za niepodległość naszego kraju. Nie ma takiej rodziny, która by takiej ceny nie zapłaciła.